Hello, my dear oglądacze! Dzisiaj przechodzimy dalej do omawiania mojego jednego ze starszych szkicowników. No, już nie pamiętam, jak to dokładnie było z tymi pracami. To jest moja świetna zakładka, yy, której jest napisane yy, pamiętaj mnie, remember me, remember me, bo oglądałam Coco, jak to rysowałam. I ten, no, no, no. <laughs> Nie wiem do końca, o co mi chodziło, ale no widzicie. Takie dwa wielkie lisy, nie wiem co to w sumie. I przechodzimy do Hagrida, który ma anime, manga, oczy. Bo chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I szczerze to nie pasują te oczy, ale ogólnie to mi się podoba. To jest chyba pierwszy Hagrid, albo jeden z pierwszych Hagridów, jakie <laughs> narysowałam. Więc jest dobrze, <laughs> jest, jest bardzo dobrze. Mi się podoba. Tu znowu mamy Yoshiro. O matko. Którego pewnie widzieliście w tym filmie, w którym wam pokazywałam ogólnie różne obrazki z Yoshiro. No i on sobie tutaj śpi i mówi, że jest, no, zmęczony. Tutaj mamy ship Yoshiro i Ocki, mojego kolegi. Ayano, tak, Ayano. Weź mnie popraw, jeśli się mylę, ale to była chyba Ayano. <laughs> Reading is my life. Ta noga, ta, ta, ta noga jest trochę tak dziwnie wygląda ten rysunek przez tą nogę, ale ogólnie to mi się podoba. Ta dziewczyna jest sercem połączona z książką. No, ogólnie tak. <laughs> E, tu jest inna wersja tego rysunku, też połączona sercem z książką. No, już bez napisu. Też mi się podoba. Taka liso dziewczyna bardziej. No i ma normalne nogi. <laughs> E, tu są wilczki. E, różne wilczki, z których niewiele z nich mi się podoba. Na przykład ten mi się podoba. I ten tutaj, co siedzi, jest poprawiony cienkopisem, też mi się całkiem podoba. Na następnym podejrzewam, że będzie tak. To jest też wilczek pokolorowany. Nie wiem, coś mnie wzięło na wilczki. Czekajcie, bo lampka tu jest eh, przyczepiona i dlatego jest takie coś, że on ma chorą łapkę, bo naprawdę ma, bo w tym miejscu w kartce jest dziura. A dlaczego w tej kartce jest dziura? Dlatego, że użyłam za dużo markera i przebiłam aż. Ale cicho. Tu są kolejne wilki. Ten jest straszny. A poza tym to no... <laughs> Ten jest całkiem ładny, ten tutaj. A ten jest trochę za chudy. No. Tak, tak średnio mi się podobają te ogólnie rysunki. Ale, ale całkiem niezłe, niezłe proporcje. I tu mamy kolejne wilki. I tu już mamy historię.
Yy, I to o, w ogóle ich imiona to jest tak Battle, Bolt i Perfect i Mind. Perfect to jest ta dziewczynka tu. <laughs> To jest jej starszy brat Mind. To jest wódz stada Bolt. Um, a to jest syn wodza Battle. Tak, i tu jest historia, mogę wam przeczytać. Battle kumpluje się z Perfect, ale jest synem wodza, a wódz nie chce, żeby Battle, jego sławny syn, spotkał się z prostą, zwyczajną na dodatek samicą, które przecież nie walczą, a Perfect chce zostać strażniczką, jedną ze strażników, którzy walczą i chronią stado. Starszy brat wspiera Perfect w jej marzeniach i ją szkoli. Tak, to jest walka o równouprawnienie wilczyc też, bo wilczyce mogą walczyć. To mamy jakąś wilkodziewczynę, która lekko mnie przeraża. Tutaj mamy tą dziewczynę i takiego normalnego chłopaka. Chyba chciałam stworzyć z tego historię, ale w końcu mi nie wyszło. Ogólnie ma ładne uszy, ona. Y, tutaj mamy znowu Thunder i jej brata Bolta. Kolejny Bolt, tak właśnie. Mm, tak, i no, są połączeni i są oboje szczęśliwi, mają podobny, szeroki uśmiech. Mm, tu mamy chyba jakieś próby. Te nogi mi się podobają, te tutaj. Super są. Ta postać, ogólnie podoba mi się ta strona. Ładnie tutaj yy, <laughs> narysowałam. O matko, to miał być Sirius Black i to miał być Snape. <laughs> Nie mogę. Przecież oni są strasznie dłudzy. <laughs> Dobra, pomińmy. Yy, I znowu Snape. Co jest napisane? Severus Snape. <laughs> Nie wiem, nie, mi się to nie podoba. Chociaż to jest całkiem okej. To jest całkiem okej. Mogłabym mu pokolorować włosy, byłoby, powiedzmy, że w porządku. O, tu mnie wzięło na takie różne graffiti i rysowałam takie, wiecie, cokolwiek, takie baziaje. O matko, tak, pamiętam to. E, tutaj mamy taką dziewczynę, która jest moim zdaniem ładna. Ładnie narysowana. I ona sobie przypomina, jak się całowała z chłopakiem i się tego wstydzi. Tak. I no, ogólnie podoba mi się całkiem ten rysunek. Jeszcze ma takie buty takie... O. <laughs> Trochę za chuda jest tutaj na nogach, ale no. I kolejny tutaj mamy graffiti, to to oko, wow. O, tutaj planowałam, że jak dostanę rower, to będę so-, to wytnę sobie te rzeczy i sobie na niego przykleję. No, więc na razie tutaj to jest. O, tutaj mamy Piccolo jako człowieka. Piccolo już znacie. A tu na górze mamy Afroamerykankę taką, o. Bardzo mi się spodobało rysowanie w ten sposób włosów, więc postanowiłam tak, o, ją narysować. I kolejne graffiti i tutaj na górze, o, takie coś. Ojejku, to mi się podoba, to mi się do tej pory podoba. To jest dziewczyna, którą ktoś trzyma za twarz. I ona, jejku, jak, możecie mówić co chcecie, ale mnie się ten rysunek podoba, jestem z niego tak dumna. No, dobra, tu mamy dziewczynę, która sobie siedzi i trzyma jedną nogę w fontannie, tak, właśnie w fontannie, bo byłam przy takiej fontannie, w której było tak płytko i tak sobie też zanurzyłam stopę w niej i uznałam, że narysuję taki rysunek.
Yy, nie wiem, co tutaj się w ogóle dzieje, ale widzę, że ktoś tu jest na kogoś zły. Nie pamiętam, jaka była, jaka, jaka, jaki był mój zamysł, ale całkiem mi się podoba ten rysunek. Tutaj mamy tygrysa ze skrzydłem. Nie mogę wam pokazać tak, o, mogę tak, o. I podoba mi się. Podoba, naprawdę mi się podoba. Fajny jest. Fajny pomysł. Tutaj mamy kolejne wilki. Mm, podoba mi się ogólnie.
Tak, o, to jest, no wiecie, w ten sposób. Nie mam trochę miejsca, żeby wam obrócić, więc tak, tu jest y, taki pryzmat z serduszkiem
Nie wiem, co miałam do końca na myśli, ale no, podoba mi się. I kolejne wilki, ale to to już jest w ogóle mieszanina wilków, wilków w wilkach, na wilkach. Jak myślisz, jak daleko są gwiazdy tutaj? Tak <laughs> jest napisane, mówi to ten wilk. Jakoś, <laughs> jakoś tak. No i tutaj mamy, ogólnie mamy jakąś taką grupę leżącą na sobie wilków. Mm. Tutaj jest... Yy, rysowałam różne emocje. Tak. <laughs>
jakiejś dziewczyny. I tak, i podoba mi się. To, to, to jest kurde najlepsze. <laughs> Nie, naprawdę, to.
O, to jest najlepsze. Mm, tak. Patrzy, pamiętam, że patrzyłam w lustro, jak to robiłam. Żeby, wiecie, zobaczyć, jak do końca wyglądają te miny. Trochę takie jak u Olsikowej. Kolejne emocje różne. To jest z kolei jakaś elfka, o której nic nie wiem. Tak. <laughs> Takie różne. Dobra, uwaga. Okej. <laughs> Tak. Ja i mój brat postanowiliśmy narysować Dippera i Mabel z pamięci. To jest mój Dipper z pamięci, a to jest mój Dipper przerysowany. To jest mojego brata Mabel z pamięci, a to jest jego Mabel przerysowany. <laughs> No, tak, jak widzicie. Mo- mogło zawsze być gorzej. Tu mamy jakąś taką ekipę, która sobie siedzi na plaży, wszyscy tam coś robią, a tutaj siedzi taka dziewczyna, która jest zupełnie ubrana i tak, i siedzi ze swoim szkicownikiem. Yoshiro. I też go pewnie widzieliście w tym filmie z rysunkami. Ogólnie podoba mi się to, że jest on czarno-biały i jest taka otoczka kolorowa, taka fajna. <laughs> To jest mój przyjaciel <laughs> wymyślony. On się chyba nazywał Ujpik. Ujpik? Tak, chyba tak. Nie wnikajcie w moją kreatywność. <laughs> No ale jest ten obrazek, rządzi światem. Tu mamy wilka i moja mama, pamiętam, że jak to zobaczyła, to jej się bardzo spodobał. Tak, kolejnego wilka. I to tło takie mm, piękne, kreskowane. Ale ogólnie to on mi się podoba. Jest, jest, jest fajny, jest spoko.
Kolejne graffiti, ale teraz to zaczynają się już te motywy powtarzać z tego, co widzę tutaj. E, o, tu to było na plaży, pamiętam. Mm, tu mamy takiego właśnie lisa, wilka. A tu mamy takiego kosmitę. To jest kosmita Barabasz, o widzicie. Taki, taki mędrzec kosmiczny. Kolejne graffiti. O, ten kot. O, to jest Draw Squad. Jest to tak. To są moje L P S-y, jako ludzie. To jest tak. Jake, Elena, Piccolo, Ryan i Sophie. I każdy z nich ma żywioł. Woda, powietrze, ogień, ziemia i pioruny. O, i tu jest o nich komiks. Tak. Ej, to już koniec? Jeszcze mamy... O nie, przepraszam. <laughs> To jeszcze nie koniec. Tutaj mamy znowu Piccolo i y, tutaj Ryana. <laughs> Taki ship. I tutaj mamy emotki. To był pomysł mojego brata, żeby narysować je. Tutaj nie poprawiłam tych słuchawek, ale ogólnie ta mi się najbardziej podoba. I są fajne takie. <laughs> To nie wnikajmy, okej? Okay. To jest jakieś burzliwe zerwanie. Nie wiem, nie wiem do końca, o co mi chodziło. To tak. Idol i maska, rodzeństwo kotów, które są w takim śmiesznym stylu narysowane. Ojejku, to jest Polska jako człowiek, tylko te oczy mnie trochę przerażają. Tu jest tekst piosenki, jednej z piosenek Sztywnego Palu Azji. Nie gniewaj się na mnie, Polsko, nie gniewaj się. Mogę wam y, ten, y, linka dać w opisie. Jak chcecie. Mm. Ojejku, tu próbowałam <laughs> rysować realistycznie. Ojejku, ten nos. Poza, poza tym nosem mogło być gorzej, okej? Mogło, mogło być gorzej. Próbowałam narysować mojego brata. E, to jest pokój przerysowany trochę z gazetki z Ikei. Mi się spodobał jeden. To jest gitara. O, ta gitara. <laughs> Ogólnie mi się podoba bardzo ten rysunek. Tu mamy mm, maskę i idola. Tun, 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 tun. Bu! <laughs> Tak, mniej więcej. Taki y, krótki komiks. I tu mamy sobie Stanleya przerysowywanego ze zdjęcia. To w wakacje, kiedy zaczęłam oglądać Wodogrzmoty. A po drugiej stronie mamy Stanforda, którego już wam kiedyś pokazywałam. I z obu tych rysunków jestem dumna. No więc, oglądacze, to by było na tyle w tym filmiku i widzimy się w następnym. Siemanko!